Jesteśmy w Gościnie, jesteśmy w Domu Kultury, a to wszystko dlatego, że taki przełomowy okres teraz jest. Skończyły się wakacje, rozpoczyna się tak naprawdę rok szkolny, dwa ostatnie dni, czwartek i piątek. W szkołach nie za wiele się dzieje, raczej rzeczy organizacyjne. Uczniowie, to wiem, żyją jeszcze wakacjami. Stąd moje rozmówczynie. Witam Was bardzo serdecznie, Kamila, Martyna. Dzień dobry.
Cześć.
Cześć.
Słuchajcie, jak minęły wakacje?
Dobrze.
No tutaj padało dużo, no ale tak to fajnie.
No.
No
Niektóre dni były gorące.
Kolonie duże.
co do pogody możemy mieć wszyscy dużo zastrzeżeń.
No.
Mogłoby być cieplej i więcej słońca, prawda?
Mhm.
Mhm.
Ale tęskniłyście za szkołą?
Tak. Ja tak.
Trochę.
Czy ty tęskniłaś za szkołą? A wakacje, kiedy nie ma pogody, była kiedyś taka piosenka, że w czasie deszczu dzieci się nudzą, to prawda?
No.
Tak.
Tak.
Ale przychodzi...
Chyba że ktoś idzie na grzyby.
No.
A były grzyby?
Trochę.
No.
Rodzice chodzili?
Mhm.
Tak.
Ja też czasami chodziłam.
Nie boisz się po lesie sama?
Nie. Bo my mamy taki własny lasek swój.
A swój lasek, no to jest bezpiecznie, super.
Mhm.
Słuchajcie, chciałam z wami porozmawiać o tym, co się działo w waszym Domu Kultury tutaj w Gościnie przez wakacje.
No fajnie było, dużo zabaw, na przykład w soboty zawsze jest dyskoteka, karaoke po parę dni.
No. 8.
Przychodzą ludzie, lubią się bawić w Gościnie?
Tak.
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 Tak? A dla dzieci jak był czas zorganizowany? Co można było robić? Co was najbardziej zachęcało do tego, żeby tutaj przyjść?
Koło plastyczne różne są, na przykład z konkursy.
No. Karaoke.
Mhm.
Fajne też jest.
Konkursy.
No Martyna, ciebie co najbardziej tutaj przyciągało?
Karaoke tak fajne jest dla mnie. Bo tam tylko śpiewa.
Każdy śpiewa.
Po kolei o.
A widziałam w waszym planie, z tego, co się działo tutaj w wakacje, że wyświetlane były filmy i bajki. Jak to było z tymi bajkami i filmami?
Ja nie wiem, bo mnie nie było.
Kamila?
Ja myślę, że tutaj właśnie na tym telewizorze były puszczane różne bajki. Na przykład Disney Channel, tak jak dzieci chciały.
No.
Każdy sobie mógł zaproponować, co chce obejrzeć?
Tak.
Tak.
Tylko że wszyscy musieli się zgodzić, żeby każdy oglądał to, co inni też.
Zgodność musiała być, ale ktoś mógł z dzieci podjąć decyzję, że dzisiaj na przykład oglądamy jakąś bajkę, tak?
Tak. Mhm. Mhm.
Jakiś animowany film. Co jeszcze robiłyście w wakacje? Opowiadajcie. Najpierw Martyna.
Ja byłam u babci.
No i co robiłaś?
Siedzieliśmy z kuzynkami na przystanku, no i tam kawałek mówiliśmy.
Fajnie mijał czas?
Mhm. I jeszcze tam graliśmy w piłkę, w siatkę.
Takie wakacje na sportowo?
No i jeszcze tam jakieś zabawy były. I na mojej kuzynki 18 jeszcze byłam.
No to proszę, jeszcze rodzinna impreza się wplotła w wakacje, a ty?
Fajnie. No.
A ja byłam z kolonią w Karpaczu.
O!
Był taki okres, że właśnie z inną miejscowością pojechałam.
No to opowiadaj, jak ci się góry podobały.
No nie no, fajne. Chodziliśmy dużo po górach, mieliśmy przewodnika, chodziliśmy po skałach, jaskiniach, dużo fajnych atrakcji. A tam też było takie bardzo wielkie karaoke. Całe miasto tam przychodziło, więc było naprawdę fajnie.
Takie karaoke, jak było w Karpaczu, przydałoby się w Gościnie, tak żeby wszyscy mieszkańcy się bawili na jednej imprezie?
Tak, tylko że tutaj jest trochę nas mniej, tam jest więcej ludzi.
Bo tam jeszcze turyści, prawda?
Tak.
A tutaj spotykacie się z turystami w czasie wakacji? Spotykacie, że ktoś tutaj przyjeżdża, czy tak nie bardzo?
To znaczy tak, niektórzy właśnie z Kołobrzegu do nas przyjeżdżają, na przykład do babci.
Mhm.
No i tam właśnie się z nimi bawimy.
A powiedz, ile masz lat?
11.
11 lat, pojechałaś na drugi koniec Polski, na kolonię, tęskniłaś za domem trochę?
To znaczy ja mam też w Zakopanem rodzinę, więc mi to tam obojętnie. Jeżdżę z rodzicami.
No ale tam na kolonii to bez rodziców jednak się jest, nie?
No ale tam była moja rodzina, ciocia, wujek, kuzyn.
To ci smutno nie było.
Tak, właśnie.
A różnice w krajobrazie, podobają ci się góry, czy wolisz tutaj jednak... No, Gościno nad morzem nie leży, ale co prawda do morza masz rzut beretem tak zwany, tak?
Mhm.
I gdzie wolisz, góry czy morze?
Może, bo na przykład jak jest zachód słońca, to ładnie wygląda, może. Poza tym mój tata jest rybakiem. To też.
A czasami nad morzem jakieś fajerwerki puszczają i no imprezy i jeszcze jak ja byłam, no to wieczorem takie ładne fajerwerki puszczały, no i one spadały do wody, no i woda też tak się puszczała.
Imprezy są na plaży.
Takie macie. A powiedzcie, jakie macie najfajniejsze wspomnienia z wakacji?
Mhm.
Z tych, co się właśnie skończyły. Ja wiem, że to tak trudno na świeżo, ale 2 miesiące to jest dużo czasu tak naprawdę.
Mało.
Mało wspomnień?
Ja pamiętam tylko, jak byłam u babci, no i szliśmy na ryby.
A mi się podoba w Karpaczu taka tor saneczkowy.
Tor saneczkowy?
Tak, tylko że to
Ale oglądaliście tylko, czy mogliście spróbować?
zjeżdżać. Normalnie sobie chodziliśmy, bo nie mieliśmy daleko.
Mhm.
No i no tam się wsiadało, tylko że to nie trzeba ten. Można o każdej porze, na przykład roku, o której się chce.
Dobra, wakacje się skończyły. Opowiadałyście troszeczkę o tym, co się działo w czasie wakacji tutaj w Gościnie, w waszym Domu Kultury. A jakie zajęcia w roku szkolnym? Czy też tutaj przychodzicie?
Tak, jeśli odrobimy lekcję i w ogóle mamy wolny czas, to przychodzimy tutaj. To jest zawsze rozrywka jakaś.
A co w roku szkolnym się dla was tutaj dzieje? Jakie są zajęcia organizowane tak konkretnie?
Muzyka,
Mhm.
co jeszcze? Plastyka, technika i tam jeszcze,
No tylko, że to plastyka, technika to już jest tak dla osób, którzy już są w czwartej klasie.
no,
Czyli dla starszych dzieci, nie od początku, tylko dla tych starszych.
Tak, tak.
4-6.
Informatyka dopiero co też już przyszła, dopiero co. Ja na przykład nie miałam od pierwszej klasy informatyki, a inni już mają.
Mhm. Kamila, a ciebie zastaliśmy tutaj, jak w warcaby z koleżanką grałaś.
Mhm.
Też można sobie tutaj przyjść, pograć w warcaby, w szachy, gier.
Tak, tam jest dużo właśnie gier, których można ping-pong na przykład.
Dziewczyny, a jakby do was tutaj przyjechał teraz ktoś, kto jeszcze tutaj nigdy nie był w waszym Domu Kultury, mi się zdarzyło już tutaj być, ale na przykład wchodzę i nie wiem, co gdzie jest, to jak byście mnie oprowadziły? Co gdzie jest?
No to znaczy ja bym mówiła na przykład, co tutaj się dzieje, na przykład w jakimś miejscu, nie wiem, u góry są komputery, z których można korzystać.
Mhm. Mhm. A na parterze? Tu widzę, są stoliki, są fotografie, jest scena.
To znaczy, no tak, tutaj czasem, na przykład tu był Dzień Mamy organizowany, tutaj były właśnie występy różnych dzieci.
Śmigus Dingus też był tutaj.
Właśnie, takie różne zabawy, szkolne nawet.
I jeszcze ten, są do wieczora tam, takie dla dorosłych już imprezy.
Właśnie, tam na placu zabaw zawsze jest o 20:00.
No.
Jak jest ulotka, to zawsze idę.
No.
No właśnie, bo Dom Kultury to nie tylko Dom Kultury, to są jeszcze także boiska, które są z tyłu, prawda?
Mhm. I plac
Mhm.
Których od ulicy nie widać.
zabaw jeszcze jest.
Mhm. I tu też każdy może sobie przyjść, pobyć.
No.
Tak, może.
I może ten, niektórzy grają w piłkę, niektórzy się bawią na placu zabaw, różnie bywa.
Tylko małe dzieci zawsze wybierają plac zabaw, bo to tam dużo atrakcji.
No. No. No.
No każdy wybiera coś dla siebie, słuchajcie.
Huśtawki.
A co jeszcze jest w Domu Kultury? Co się dzieje? Czy na przykład zabawa sylwestrowa była? Teraz dożynki się zbliżają, prawda?
No.
Mhm.
Co się jeszcze dzieje tutaj?
I jeszcze jak są takie ogólne zabawy, no to tam są ten, do kupienia takie zabawki różne.
Właśnie, a niedawno był Dzień Ogórka.
Mhm.
No.
I co wtedy się działo? Powiedz.
No i był konkurs na przykład na wierszyk, rymowankę, stroik ogórkowy, sałatka i na końcu były nagrody za te. Akurat ja miałam pierwsze miejsce w wierszyku.
Super, ale pamiętasz go jeszcze? Powiesz nam?
No tak trochę.
No to powiedz, co pamiętasz.
W ogródku z mamą byłam, nasionka ogórków posadziłam, za dni je kilka piliłam i kwiatuszki zobaczyłam. O, ogóreczki wnet urosły, wielką radość mi przyniosły. Tylko tyle, ale jeszcze dalej trochę jest.
Super! Super, ale sama wymyślałaś, czy mama pomaga troszeczkę?
To znaczy, ja piszę właśnie wiersze.
Piszesz wiersze.
Tak.
Rewelacja. Skąd takie pomysły, powiedz?
No nie wiem, jakoś tak, z nudów raz napisałam i tym już tak, no fajnie.
I tak ci zostało.
Tak.
A piszesz je do szuflady, czy prezentujesz je gdzieś przy okazji jakichś konkursów, może wystąpień?
To znaczy nie, ja tak tylko dla siebie piszę. Nie żeby na przykład w gazecie aż było. <laughs>
Na razie, na razie. Proszę Państwa, Kamila, młoda poetka w Gościnie. Odkryliśmy talent, tak mi się wydaje. Kamila, może my nawiążemy jakąś współpracę, może od czasu do czasu zajrzymy tutaj do ciebie, a ty przygotujesz z 2, 3 wiersze. Fajnie by było tak na przykład z okazji świąt,
No mogę coś tam.
albo z okazji Dnia Mamy, albo z okazji Dnia Dziecka. Wiesz, tak naprawdę każdego dnia jest jakieś święto.
Mhm.
A dzielisz się z tym twoje koleżanki, twoi rodzice, pani w szkole wie o tym, że ty piszesz wiersze?
To znaczy tylko rodzice. Czasem tylko mówię, że piszę wiersze koleżankom, ale to czasem, rzadko, bo nie chcę się tym aż tak za bardzo chwalić.
To taka twoja tajemnica na razie.
Mhm.
A ty też masz swoją tajemnicę, Martyna? Czy jeszcze nie?
Nie. Nie.
Ile masz lat?
Teraz będę miała 11, to 10 minut.
10 lat. Jakie masz plany na ten rok szkolny, powiedz?
Nie wiem.
No nie masz planów, nie chcesz mieć dobrych ocen. Wiesz, ja dzisiaj rozmawiałam też z uczniami, którzy mi mówili, że no trochę im żal, że wakacje się skończyły, ale wiedzą, że będą teraz musieli trochę przysiąść do nauki, bo się nowy rok szkolny zaczął.
Trzeba się dużo uczyć tabliczki mnożenia, pani nam mówiła.
Nie no, na końcu zawsze jest jakiś sprawdzian, ja się nawet go trochę boję, dlatego się uczę. Na przykład w tym roku miałam z paskiem świadectwo.
Super. Martyna, a ty? Pasek był?
Ono nie ma jeszcze.
Jeszcze nie.
Nie ma.
Ale wzorowy uczeń?
No.
No to proszę. Dwie młode panie, dwie młode gościnianki z marzeniami, ze wspomnieniami po wakacjach i z planami na przyszłość, na nowy rok szkolny. One korzystają z tego, co oferuje im Dom Kultury w Gościnie i mówią, że będzie tylko lepiej.